Przecież to tylko hejt. Moi drodzy, na sam koniec lekcji mam świetną wiadomość, powiedział pan Robert, wychowawca klasy czwartej C. Wasz kolega, Romek, zdobył pierwsze miejsce w konkursie matematycznym. Po tych słowach w klasie zapanowała zupełna cisza, której trwanie bardzo się przedłużało. A wy co tak spokojnie siedzicie? Poproszę o wielkie brawa dla kolegi, zareagował zaskoczony wychowawca. W klasie rozległy się oklaski, ale pojedyncze. Wiele osób uśmiechało się tajemniczo, a Filip powiedział: a co jeżeli Romek oszukiwał na tym konkursie? Poza tym on jest dobry tylko z matematyki. Gdyby z języka polskiego zdobył jakąś nagrodę, to bym mu biła brawo, dodała Agnieszka. Pan Robert był szczerze zszokowany tym, co usłyszał, ale ponieważ zadzwonił dzwonek na przerwę, powiedział tylko: wrócimy do tej rozmowy. Uczniowie szybko opuścili klasę. Jako ostatni wychodził Romek. Na plecach miał założony intensywnie żółty plecak, wyraźnie za mały i już dość mocno zniszczony. Chłopak miał go od drugiej klasy, ale nie chciał się z nim rozstawać. Romek, wychodząc z sali, zatkał uszy rękami, ponieważ jak większość osób ze spektrum autyzmu nie lubił hałasu. Pan Robert był bardzo zmartwiony postawą klasy. Widział, że dzieje się coś niedobrego w relacjach między uczniami i postanowił szybko działać. Niestety, akurat była jesień, panowała okropna pogoda, dookoła szalały wirusy i wychowawca się rozchorował. Dostał zwolnienie lekarskie na 2 tygodnie. Słuchajcie, mamy niepowtarzalną okazję, powiedział Filip do kilku kolegów i koleżanek z klasy. Na co mamy okazję? Zapytała Agnieszka. No musimy zrobić porządek z Romkiem. Wszyscy go chwalą, tylko nie wiem za co. Że dobrze liczy? Bez przesady. Chyba po to ludzie wymyślili kalkulatory, żeby już nie trzeba było się męczyć z matematyką. W sumie racja, przyznała Agnieszka. Dlatego właśnie trzeba dać Romkowi nauczkę. Zwłaszcza, że zachowuje się bardzo nietypowo. Jest odludkiem, mówi dziwne rzeczy, ciągle zatyka uszy. No i śmiesznie się ubiera, przekonywał Filip. Ale wiesz przecież, że on ma ten, no...
Autyzm, zauważyła Agnieszka, jednak Filip odpowiedział od razu. No i co z tego? To nie znaczy, że może robić, co mu się podoba. Ale przecież nie możemy mu zrobić krzywdy, mówiła Agnieszka. Co ty w ogóle chcesz zrobić? Pobić go, zniszczyć mu rower czy plecak? Zapytał Kamil. Wy chyba żartujecie, zaprotestował Filip. Przecież nie jesteśmy przestępcami. Nawet bym nie pomyślał o tym, żeby komukolwiek wyrządzić krzywdę. Chcę się tylko trochę zabawić. Kilka godzin po tej rozmowie ruszyła machina. Machina hejtu, czyli obrażania i agresji. Uczniowie zaczęli tworzyć memy ze zdjęć, na których był Romek. Wyśmiewano się z tego, jak się ubiera, jaki ma plecak. Drwiono z jego min i z tego, że często zatyka uszy rękami. Najpierw wrzucano te zdjęcia na grupie klasowej na internetowym komunikatorze, ale już wkrótce znała je cała szkoła. Uczniowie za plecami Romka naśmiewali się z niego. Na początku chłopiec nie reagował. Osoby ze spektrum autyzmu często nie zauważają tego typu sytuacji. Nie do końca rozumieją, z czego śmieją się inni. Dlatego chłopiec jakiś czas nie zdawał sobie sprawy, że wiele osób dookoła robi sobie z niego żarty. Ale pewnego dnia ktoś wydrukował i rozkleił zdjęcia chłopca w toalecie i coraz więcej osób zaczęło go zaczepiać. Robili mu fotki, krzyczeli do niego, wymyślali nowe przezwiska. Wreszcie Filip nakręcił krótki film z udziałem Romka i wrzucił go do internetu. Ale będą jaja! Ten film osiągnie miliony wyświetleń! Chłopiec był zachwycony, a Romek bardzo głośno protestował i krzyczał. Dzień po tym wydarzeniu Romek nie przyszedł do szkoły. Był także nieobecny przez cały kolejny tydzień. Kiedy do pracy po chorobie wrócił pan Robert, na pierwszej godzinie wychowawczej zapowiedział. Dzisiaj porozmawiamy o bardzo poważnej, smutnej i przerażającej sprawie. Zaraz przyjdzie do nas pan dyrektor. Pan dyrektor? A po co? Zaniepokoił się Filip. Tak jak wam powiedziałem, sprawa jest bardzo poważna, wyjaśnił pan Robert. Dzień dobry wszystkim, powiedział pan dyrektor po wejściu do sali. Znacie mnie i wiecie, że mówię krótko i bez owijania w bawełnę. Stała się rzecz bardzo zła. Z waszej klasy wylało się morze hejtu na kolegę. Sytuacja jest taka, że Romek nie chce chodzić do szkoły, nie chce wyjść z domu, jest załamany.
Nic nie usprawiedliwia tego, co zrobiliście. Nikogo nie można obrażać, poniżać czy ośmieszać. Proszę, żeby wszyscy ci, którzy tworzyli memy, nagrywali ośmieszające filmiki albo drukowali zdjęcia z wizerunkiem Romka, przyznali się do tego. Zapewne wiecie, że w sieci nic nie ginie, a rodzice Romka zastanawiają się nad tym, czy o wszystkim nie powiadomić policji. Jeżeli ruszy śledztwo i sprawa trafi do sądu, to i tak wszyscy winni zostaną odnalezieni i surowo ukarani. Policja? Sąd? No już bez przesady, powiedział wystraszony Filip. Poza tym czytaliśmy w internecie, że osoby z autyzmem w ogóle nie przejmują się tym, co myślą i mówią o nich inni. Więc stwierdziliśmy, że nie robimy Romkowi krzywdy, dodała Agnieszka. Tak jak wam mówiłem, sprawą może się zająć policja i sąd, powiedział dyrektor. Wy sobie nie zdajecie sprawy, że internetowy hejt to przestępstwo. Nie zdajecie sobie sprawy także z tego, jakie tragedie powodowały takie działania. Zrobienie zdjęcia czy nagranie filmiku zajmuje wam chwilkę. Znakomicie potraficie ten materiał przerobić w różnych programach. A potem ktoś z tego powodu bardzo cierpi. A co do informacji, którą przeczytaliście w internecie, że niby Romek jako osoba z autyzmem nie przejmuje się tym, co mówią o nim inni, powiem wam krótko. Internet jest świetnym źródłem informacji, ale jest też śmietnikiem, w którym można znaleźć wiele bzdur, informacji nieprawdziwych oraz kłamstw. Nie można wierzyć we wszystko, co znajdziecie w internecie. Czy naprawdę uważacie, że zachowanie Romka wynikające z cech autystycznych to powód do kpin? Czy naprawdę uważacie, że można drwić z tego, jak ktoś się ubiera, jaki nosi plecak, czy jak się zachowuje? Czy naprawdę uważacie, że nie obchodzi go to, że cała szkoła śmieje się teraz z niego? Jako dyrektor muszę wyciągnąć z tego konsekwencje. Po tej przemowie klasa zmieniła nastawienie do całej sprawy. Rodzice Romka ostatecznie zrezygnowali ze zgłaszania sprawy na policję, mimo że chłopiec bardzo długo czuł się źle po tym, co się wydarzyło. Klasa zaczęła okazywać swojemu koledze więcej życzliwości i zrozumienia, ale upłynęło dużo czasu, zanim rany się zabliźniły, a Romek odzyskał zaufanie i spokój. Tak właśnie niewinne żarty zakończyły się bardzo poważnym i trudnym do rozwiązania problemem.